Witam Was serdecznie na moim kanale Bartosz z Kaszub-Newsy, a dzisiaj będziemy rozmawiać na takie tematy jak wystąpienie Andrzeja Dudy podczas sto pięćdziesiątej rocznicy urodzin Witosa oraz konferencji pana Jarosława Kaczyńskiego w siedzibie PiSu. A także powiem coś na temat orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego w sprawie prokuratora Krajowego. Witam Was serdecznie jeszcze raz i zapraszam do oglądania.
Niech to będzie wielkim znakiem ostrzeżenia dla wszystkich polityków dzisiejszej Rzeczypospolitej, zwłaszcza dla tych, którzy obecnie rządzą. Do czego prowadzi arogancja władzy i poczucie bezkarności, czy też, jak wolę to nazwać, terror praworządności. Bo dzisiaj mamy do czynienia, proszę Państwa, z terrorem tak zwanej praworządności.
Na sto pięćdziesiątej rocznicy urodzin Witosa pan prezydent Andrzej Duda pokrzykiwał, wyzywał, chciał pokazać, jaki on z niego jest prawdziwy pan, który rządzi krajem, a zachowywał się naprawdę jak błazen. Pokazywał różne miny, chciał, nie wiem, przestraszyć swoich oponentów, ale wyszło mu to tak, jakby był jakimś dużym memem. Pograżał, opowiadał, że jest łamane prawo, tylko przypominam temu człowiekowi, który przez osiem lat nie przejmował się konstytucją, podpisywał po nocach, zaprzysiężał niezgodnie z prawem sędziów Trybunału Konstytucyjnego po nocach, a teraz opowiada, że łamana konstytucja. Tylko po pierwsze, jak jest łamane prawo, to niech zaskarży ich do sądu i sąd się wypowie w tym temacie, a nie pokrzykuje, bo przez osiem lat nie przejmował się niczym. Na, na bałaganiu w sądach, na bałaganiu w prokuraturze, a teraz będzie pokrzykiwał i stawał w obronie przestępców. Jakby chciał Wąsika i Kamińskiego uwolnić, to by jednym podpisem ich ułaskawił. Tylko się nie chce przyznać, że osiem lat temu złamał prawo i nie miał prawa ułaskawiać ludzi, którzy nie byli skazani wyrokiem prawomocnym. Ale cóż, mamy takiego prezydenta, jakiego mamy, ale trzeba wytrzymać to jeszcze półtora roku. Potem może się zmieni prezydent, który będzie prezydentem wszystkich Polaków.
Tej władzy będzie trzeba całkowicie zreformować system prawny z konstytucją na czele. Nawet gdyby to trzeba było zrobić przy pomocy aktów, które będą uchwalane na specjalnej zasadzie, bo po prostu ta konstytucja zawiodła, ona nie zawiera odpowiedniej ilości blokad, które uniemożliwiają takie działania. Oczywiście
Następnym wydarzeniem niedzielnym było wystąpienie Jarosława Kaczyńskiego na konferencji w siedzibie PiSu, gdzie Jarosław Kaczyński opowiada, jak Prawo i Sprawiedliwość dojdzie do władzy, będzie robił tak, że nie będzie się przejmował konstytucją i będzie jechał jeszcze bardziej po bandzie, że, że ich rządy spowodują to, że prawo czy konstytucja nie będzie miało żadnego znaczenia i że będzie robił wszystko, żeby PiS miał wieczną władzę. Ale cóż, mam nadzieję, że to się nie, tak nie stanie. A Jarkowi proponuję, że takie gadanie to tylko mu obniża w notowaniach jego partii. Ale cóż, poczekamy, zobaczymy. Ale widzę, że tam się nic nie zmienia. Jest retoryka na spięcie, ale to nie spowoduje, że im wzrośnie, tylko będzie im spadać. Pan prezydent Andrzej Duda złożył sprawę do Trybunału Konstytucyjnego w sprawie prokuratora krajowego, gdzie Andrzej Duda zgłasza sprawę taką, że nie zgadza się z decyzją ministra sprawiedliwości i prokuratora, prokuratora generalnego pana Bodnara, że pan Bodnar źle postąpił z prokuratorem krajowym, z panem Barskim, bo stwierdził, że pan Bodnar nie ma prawa odwołać prokuratora krajowego bez, bez zgody prezydenta Polski. Ale tu nie chodzi o odwołanie, tylko stwierdzenie, że pan Barski był źle powołany na podstawie ustawy, która już wtedy nie obowiązywała, czyli nie mógł być nigdy prokuratorem krajowym. Ale cóż, Andrzej Duda się zamotał i zakręcił, bo myśleli, że zamurują w prokuraturze osoby, które były na polityczne wezwanie. I PiS się teraz zakręcił i politycy związani z tą partią oraz pan prezydent pomyślał, że jest tak zrobione, że będą mieli władzę w sądownictwie i w prokuraturze, że będą bezkarni i że będą w wiecznym pokoju, że nie będą rozliczeni. A to się tak nie dzieje, a tym bardziej, że za półtora roku Duda skończy swoje władzę i będzie można go postawić pod Trybunał Stanu.
Pozdrawiam was wszystkich i zapraszam do oglądania moich kanałów. Jak wam się podobało, zostawcie lajka i subskrypcję. Pozdro!